H M S Amethyst i incydent na Jangcy tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty, film z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Incydent na Jangcy z Richardem Toddem w roli głównej, opowiadający o okręcie Royal Navy uwięzionym przez siły komunistyczne głęboko w Chinach. Został oparty na prawdziwych wydarzeniach, które miały miejsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. Podczas podróży rzeką Jangcy z Szanghaju do Nankinu, współczesny Nankin, aby chronić ambasadę brytyjską podczas chińskiej wojny domowej, slup Royal Navy H M S Amethyst został ostrzelany przez siły komunistyczne. H M S Amethyst został trafiony pięćdziesięcioma pociskami. Jego działa były niesprawne, ster zniszczony, a jego kapitan śmiertelnie ranny, utknął na wyspie na środku rzeki. Otoczeni przez siły komunistyczne i prawie sto mil od bezpieczeństwa. Pozostali członkowie załogi zostali uwięzieni. Oto prawdziwa historia H M S Amethyst, jej załogi i kota o imieniu Simon, w incydencie na Jangcy w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. Pomimo prób ratunkowych podejmowanych przez H M S Consort, H M S London i H M S Black Swan, Amethyst nie udało się uwolnić. W końcu jej nowy kapitan, porucznik John Kerans, rzucił się ku wolności, w dół rzeki w nocy z trzydziestego na trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. H M S Amethyst został zauważony przez chińskie baterie brzegowe, które otworzyły ogień. W końcu o świcie Kerans i jego statek dotarli do bezpiecznego ujścia rzeki Jangcy. Słynnie zasygnalizował: dołączyliśmy do floty na południe od Wusang. Żadnych uszkodzeń, żadnych ofiar. Niech Bóg strzeże króla. Kerans był jednym z sześciu członków załogi, którzy zostali odznaczeni za swoje czyny. Był jeszcze jeden członek załogi, który również otrzymał odznaczenie, kot okrętowy, Simon. Został odznaczony medalem Dickina, często nazywanym Zwierzęcym Krzyżem Wiktorii. Niestety, wkrótce po powrocie do Anglii, Simon zmarł z powodu ran odniesionych podczas incydentu na Jangcy. Incydent na Jangcy był ostatnią bitwą stoczoną przez Brytyjczyków w Chinach. W sumie życie straciło pięćdziesięciu brytyjskich żołnierzy. Incydent ten jest prawdopodobnie najbardziej zapomnianą akcją militarną Royal Navy w latach powojennych, być może porównywalną z sytuacją kryzysową w Jemenie. Nie w ostatniej kolejności z powodu chęci rządu brytyjskiego, aby uspokoić P R Chiny w ostatnich dekadach. Ten incydent został ciekawie wspomniany po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku w Hongkongu. Kiedy prasa odkryła, że nowy gubernator Hongkongu, Sir Edward Judd, był w rzeczywistości sekretarzem ambasady Wielkiej Brytanii w Nankinie w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. Podejmując wysiłki dyplomatyczne w celu zabezpieczenia niemilitarnego rozwiązania kryzysu i zyskując trochę czasu dla statku planującego ucieczkę, Judd otrzymał M B E, Order Imperium Brytyjskiego, za swoje wysiłki.
Inspirujące. H M S Amethyst uosabia niezłomnego ducha i odwagę R N i wszystkich brytyjskich sił zbrojnych. Potrafię również docenić chiński punkt widzenia, ponieważ Jangcy była ich rzeką, a na niej znajdował się obcy okręt wojenny. Incydent ten został opisany w prasie brytyjskiej jako dramatyczna ucieczka, natomiast w komunistycznej Chińskiej Republice Ludowej powszechnie uznano go za kamień milowy, który oznaczał koniec zachodniej dyplomacji kanonierek w Chinach i był jednym z ostatnich gwoździ do trumny stulecia upokorzenia.
Mam nadzieję, iż docenicie moją pracę włożoną w ten film. Szanowni widzowie, pragnę przypomnieć, że komentarze świadczą o waszej kulturze. Wszystkie komentarze wzywające do nienawiści i okraszone wulgarnym słownictwem będą usuwane. Proszę o zachowanie kultury wypowiedzi. Z góry dziękuję. Jeśli podoba Wam się to, co oglądacie, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał i udostępnić film, aby więcej osób mogło odkryć historię. Dziękuję, pozdrawiam.